Witam na kanale Gotuj z Maszką. W dzisiejszym odcinku będzie przepis, jak zrobić smalec do smażenia i od razu smarowidło na chleb. Zapraszam do oglądania. W mięsnym zamówiłam słoninkę i właśnie przyszły mi takie dwa opakowania. Tu jest trzy kilogramy i dwieście gram. Słoninkę rozpakowałam i kroję w cienkie paski. Słoninkę przepuszczam przez maszynę do mielenia na dużych oczkach. Z tych dwóch opakowań wyszło mi cały garnek słoninki mielonej. Następnie wstawiam do gotowania i gotuję na małej temperaturze. Czas od czasu trzeba mieszać, bo słoninka szybko się topi. Obrałam jedną cebulę i wrzucam do słoninki. Doda nam idealnego zapachu smalcu. Następnie cebulę kroję w kostkę, nie musi być drobno. Z garnuszka nabrałam troszeczkę smalcu, który już się roztopił i smażę na tym cebulę. Do tego przepisu potrzebuję jeszcze jedno duże jabłko. Obieram i też kroję w kostkę. Słoninka, jak widać, już nam coraz więcej się roztapia. Pamiętaj, czas od czasu mieszać. Do cebuli dodaję sól, pieprz i majeranek. Wrzucam do tego pokrojono jabłuszko i będę smażyć około siedmiu minut.
Tak wygląda cebulka usmażona z jabłuszkiem i wyłączam. Tylko popatrz, jak ładnie już się roztapia słoninka, a pachnie niesamowicie. Podsmażoną cebulę z jabłuszkiem przepuszczam też przez maszynę. Jak widzisz, smalec już ma taki piękny, złocisty kolor i skwareczki już coraz mniejsze. Wyłączam. Gotowy smalec przelewam przez durszlak do dużego garnka. Dokładnie pomieszam i skwarki, które pozostały, wrzucam na patelnię. Roztopiony smalczyk wlewam do słoika, do garnka, czym Wam pasuje trzymać w domu. I z tych dwóch opakowań, jak widzicie, wyszło tyle smalcu. Skwarki, które pozostały, wstawiam do smażenia. Jak widzicie, skwarki jeszcze puszczają smalec. Następnie dodaję przyprawę do smaku. Jeszcze dodaję soli, pieprzu i czosnek. Mm, ale piękny zapach, a skwareczki jak pięknie wyglądają. Jak widzisz, że skwarki mają piękny, złocisty kolor, wrzucam smażoną cebulę z jabłuszkiem. Dokładnie wszystko mieszam. Na koniec jeszcze raz sprawdzam smak, jaki wyszedł. No i brakuje mi soli i pieprzu. No i troszeczkę dodaję jeszcze czosnku.
Jak przelewam smalec, w garnku mi został taki smalec z odrobinkami skwarku. To dodaję do tego. I jak widzisz, już smarowidło też jest gotowe. Przelewam teraz do słoiczku.
I pociągnie cysternę. Liczyłem, że do tego nie dojdzie. Sęk w tym, że grawitacja może mieć inne plany. Zachodnie skrzydło Jowisza wisi nad urwiskiem, a zbiorniki mieszczą się we wschodnim, które ze spuszczaniem paliwa będzie coraz lżejsze. Środek ciężkości przesunie się na zachód.
I z tych dwóch opakowań wyszło mi pięć słoiczków smarowidła. I jak widzicie, takie dwa słoiczki smalcu do smażenia. Przykrywam pokrywką i odkładam. Na następny dzień smalczyk już zastygł. Mm, zobacz, zaraz będziemy próbować. I jaki wyszedł mi czysty, biały smalec. Do tego wystarczy swój chlebek domowy i będą pyszne kanapeczki. Na kanapeczki wstawiam ogórek kiszony i idę jeść pyszną kolację. Jeśli Ci się podobają moje przepisy, subskrybuj mój kanał.